No cóż, można powiedzieć, że nie udało się zbyt dużo nacieszyć e, nowym <laughs> ciągnikiem na stanie, ponieważ Axion musi jechać na serwis. Tak jak wam wczoraj wspominałem, był problem, że zwiększył się stan poziomu oleju. Dzisiaj rano go skontrolowałem, okazało się, że jest jeszcze więcej. Wydzwoniliśmy serwis, przyjechał Claas. Stwierdzili, że faktycznie jest coś nie halo i potrzeba jakiejś głębszej diagnostyki, więc trzeba było zrzucić agregat i obciążnik, obciążnik zjechać z nim z pola. I czekamy w tym momencie na lawetę i traktor zastępczy. Eee, co wam mogę powiedzieć, to że jestem pod wrażeniem tego, jak serwis zadziałał szybko, bo tak naprawdę w ciągu kilkunastu minut od momentu upewniania się, że, że tego ciągnika nie można używać, panowie znaleźli nową maszynę, nowy traktor na zamianę, gdzieś tam z któregoś z placy i w tym momencie jest w drodze, jest za piętnaście trzynasta, po trzynastej ma być, ma być laweta właśnie z nowym ciągnikiem, z drugim ciągnikiem. Zobaczymy, co to przyjedzie, nie wiem jeszcze dokładnie. Chyba taki sam model, tyle że świeższy, więc czekamy tak naprawdę. Przyjedzie traktor, trzeba będzie założyć obciążnik, maszynę i znowu ruszyć, znowu ruszyć z robotą, tak więc no zobaczymy, co tu się stało. Mogą, różne, różne rzeczy mogą mieć na to wpływ. Może być coś, tak jak mówiłem, z D P F-em problem, może być też z układem paliwowym, mogą być wtryski, może być pompa wysokiego ciśnienia, także opcji jest wiele. Ja powyciągałem wszystkie graty z ciągnika potrzebne. No i czekamy na faceta, trzeba zjeść obiad i brać się do roboty. Co jak co, ale szybkości w działaniu im odmówić nie można. Mieli być po trzynastej, trzynasta dwa przyjechała Lora. Ten już zrzucony, nasz już z powrotem na lawecie, nasz na lawecie. Ten z dwudziestego czwartego roku, ale taki sam model jak nasz. Troszeczkę inny w kabinie, lepiej wyposażony, inna nawigacja. Trzeba będzie się jej nauczyć, bo szczerze powiedziawszy nie wiem w ogóle, co to za nawigacja. Inny ekran po prostu świeższy. Ale to git, wrzucam swoje graty. Trzeba go zatankować i ruszać na pole. Okej, ja już jestem w drodze na pole. Wszystkie rzeczy przełożyłem, których potrzebowałem, więc będzie się można brać do roboty. Jedną gafę popełniłem, nie zwróciłem uwagi, że ten Axion nie miał z przodu łącznika do przedniego obciążnika. Nasz pojechał z łącznikiem, ale wykombinowałem, wziąłem z rozsiewacza do nawozów, mam nadzieję, że będzie pasował. No to się troszeczkę różni od naszego. Inny fotel, inna kierownica, inna nawigacja, więc to będzie ciekawe. Ustawiłem sobie menu polskie, bo to dosyć łatwo się robi, żeby to troszeczkę ułatwić obsługę. I zobaczymy, zaraz się będę brał do roboty, zarzucam obciążnik w przód, później Później agregat i bierzemy się do roboty. Ciekawy dzionek się zapowiada. Już go ustawię pod siebie. Zobaczcie, jaki jest bajer w Claasie. Że można zrobić z tylnym zaczepem, ogólnie z tylnym zawieszeniem można po prostu maszynę obni- obniżyć albo podnieść. Chwilę to trwa, ale możecie zobaczyć za chwilę, jak się będzie opuszczał, jak schodzi w dół na poduszkach, że łatwiej się dostać do zaczepu. Fajny bajer. Okej, ja już mam cały zestaw spięty. Tutaj co miałem na tym gospodarstwie do dokończenia, dokończyłem i przenoszę się teraz na, na następne gospodarstwo. Już trochę ogarnąłem nawigację, jeśli chodzi o ten ciągnik, więc spoko. W sumie jest w miarę prosta. Ustawiłem sobie ścieżkę na trzydzieści sześć metrów, bo Ed uprawił już, już przede mną, ale zostawił jedną ścieżkę, żebym sobie szczytał na trzydzieści sześć i później teoretycznie powinienem mieć już ścieżki zgrane. Kurwa, samochód jedzie. Już mogłem wyjeżdżać, ale niech zna serce me. Dawaj, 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 dawaj. Jak już cię puszczam, to już jedź, chłopie. Tylko nie spoko, problem był z pod, podczepieniem maszyny. Musiałem, musieli przyjechać ładowarką i mi pomóc. Musieli przyjechać ładowarką i pomóc mi się spiąć, ponieważ było krzywo na polu i nie mogłem zgrać zaczepu ciągnika z maszyną. Ale to już jest ogarnięte, więc teraz cisnę na następne gospodarstwo. Tam też jest kilkadziesiąt hektarów do... Znaczy kilkadziesiąt hektarów jest po rzepaku, a my mamy do zrobienia ścieżki po prostu. Nie wiem, czy się uda dzisiaj skończyć, już dochodzi szósta, więc pewnie nie. No ale zobaczymy, ile się uda zrobić. Trzeba uważać na rowerzystów, pamiętać, że jedziemy większą maszyną. Ogólnie w tym Claasie czuję się jakby trochę lepiej, jeszcze jakby pewniej. Poza tym jest inne umiejscowienie tego ekranu i mogę sobie pozwolić na to, żeby przesunąć bardziej do przodu fotel, co też jest dobre, jeśli chodzi o jazdę po drodze. Trochę mam słabo ustawione prawe lusterko, ale już tego nie poprawię. Że daleko nie mam, to, to jakoś dojadę.
Więc widzimy się na polu. I ja już jestem na tym największym polu z tego gospodarstwa. Nie pamiętam, ile ono ma, ale coś około chyba trzydziestu hektarów. Jeśli mnie pamięć nie myli, może troszeczkę mniej. Pamiętam, jak dwa lata temu je orałem. Trochę czasu to spędziłem z piątkami, pługiem. W sumie z czwórką, bo wtedy miałem urwany jeden, jeden korpus. Ciśniemy z robotą. Eee, mamy godzinę dziewiętnastą piętnaście. Jeszcze trochę podziałamy, nie wiem jak długo. Trochę było gorąco, aż mnie głowa boli przez ten czas, przepraszam, który spędziłem poza kabiną. Powiem wam szczerze, że no do tego ciągnika się przekonuję. Fajny podnóżek jest. Ta nawigacja nowsza fajnie się spisuje. Zobaczcie, jak ten ekranik tutaj ładnie, ładnie wygląda. To tutaj nie ma się, nie ma się do czego przyczepić tak naprawdę. Jest elegancko. Ciśniemy z robotą. Jutro skończę to gospodarstwo, przeniosę się na następne, będę próbował Eda dogonić i jakoś to leci. Jakoś to leci powolutku. Ustawiłem sobie na trzydzieści sześć metrów ścieżkę, żeby po prostu w każdą poszczególną ścieżkę bez problemu się wbijać. I w miarę się to pokrywa. Tych na poprzeczkach jakoś tak nie do końca. Te na poprzeczkach tak nie do końca widzę. A je też wypadałoby jakoś zrobić, ale namierzymy. Zostały mi jeszcze tutaj dwa przejazdy. Mam problem, bo wcześniej miałem tak, że chodziło mi bez problemu czasowy wydatek hydrauliki. A coś poklikałem, chciałem po prostu, bo była czasówka ustawiona na non stop. Chciałem ustawić na kilka... kilka sekund. No nie złapało. No bo w sumie ja źle popatrzyłem. Chciałem ustawić na kilka sekund. I cholera nie mogę, jest maksymalnie na cztery sekundy teoretycznie, nawet tyle się nie chce ustawić. To jest kwestia jakichś tam dodatkowych ustawień, które nie, które nie mogę do końca z nimi dojść ładu. Ale jakoś to ogarnę. Na razie jest tak po prostu, że muszę przytrzymywać dłużej przycisk od, od tyle. Że to nie jest aż taka tragedia. Eda muszę trochę opierdzielić, bo na polach robi tak, że często zostawia dużo przy, przy obrzeżach, a to nie powinien tak robić moim zdaniem, trzeba jak najbliżej, bo te pola będą się coraz mniejsze robiły i będzie tylko niepotrzebnie trawsko rosło. Ale to najmniejszy problem. Z racji, że będę powoli zakończył, jeśli chodzi o dzisiaj,
Pokażę wam, jak wygląda z zewnątrz w tym oświetleniu ów Claas. Udało mi się to gospodarstwo całe ciachnąć. Jest dziesięć po dwudziestej drugiej. Więc jutro będę się mógł od razu przenieść na następne. Tam, gdzie Ed jest z case'em.
Tak to wygląda. trzysta sześćdziesiąt L E D. Z przodu jeszcze nasz obciążnik ma swoje oświetlenie. No wygląda to dosyć imponująco, trzeba przyznać. To by było w sumie na tyle. Takim akcentem można to zakończać. Tak więc kolejny dzień mi się udało na tym gospodarstwie wczoraj zakończyć. Gdzieś delikatnie przed jedenastą zjechałem. Maszyna została na polu. Rano udało mi się podmienić górny łącznik, to mi przywiózł tamten, który pojechał z tamtym ciągnikiem. Nie wiem, czy to chłopaki z serwisu go podrzucili, czy on, to, czy on tam jeździł, bo ten serwis nie jest jakoś mocno oddalony. Jakaś delikatna mrzaweczka dzisiaj jest z samego rana. Chłopaki wczoraj dosyć długo walczyli z koszeniem, z tego co mi się wydaje, ponieważ <coughs> ja się kładłem spać gdzieś około północy, to jeszcze ich nie było. A z kolei Ed case'em uprawiał i też dosyć późno wrócił, bo rozmawiałem dzisiaj rano właśnie z Tomem, to, to wspominał, że on chyba gdzieś koło drugiej skończył, nie wiem co to z nim się stało, że się tak zapędził i że tak długo walczył. Ale to ja dzisiaj mam plan nie tyle tego dokonać, a spróbować go dogonić, żeby móc przed nim cisnąć, i tłumaczyłem mu, żeby się nie spieszył, to wtedy mógłbym przed nim uprawiać. On mówi, że to jemu bez różnicy, ale moim zdaniem jest, jest lepiej jednak, jak ja te ścieżki zrobię wcześniej, lepiej je wyrównam niż jak je będę robił później po agregacie i on potem tą ziemię będzie w stanie lepiej rozsunąć, ale to mniejsza. Chciałem sobie taką tekturkę idealnie na buty, chociaż tu też jest z serwisu chłopaki zostawili takie jak w komisach samochodowych, ale to nie bardzo jest miejsce, żeby to akurat tu rozłożyć. <clears throat> Okay, chyba wszystko mamy. W Claasie jest o tyle fajnie, fajnie, że hebel macie w środku, nie trzeba wychodzić na zewnątrz, szukać żadnych przyłączników, tylko tutaj jest przycisk od, od prądu. Załączę całą elektrykę. I mamy to. Sobota, chwilę przed godziną dziewiątą.
No muszę ustawić sobie ten obciążnik. O. To jest tak, że na pier do, do pierwszej parze hydraulicznej jest obciążnik umiejscowiony, więc trzeba się przełączać, jak chce się go podnosić albo opuszczać. O, coś, jakiś błąd z hydrauliki. Ale chwilowy. No i wszystko fryga. Nie wiem, czy chłopaki skończyli wczoraj koszenie rzepaku, teoretycznie powinni, jeśli kosili na dwie maszyny. Ja sobie przejadę troszeczkę dłuższą drogą, ale tutaj bezpośredni wyjazd z gospodarstwa jest słaby, nie wiem, czy pamiętacie. To jest mocno przesłonięte przez y, żywopłot, zwłaszcza z tym obciążnikiem ciężko jest wyjechać, więc pojadę sobie górą polnymi drogami i wyjadę w takim miejscu, gdzie raczej bez problemu powinienem się wydostać i przenoszę się na kolejne gospodarstwo. Powiem wam, że niektóre rozwiązania, jeśli chodzi o, o ten agregat, do tego bezrukowca, są nawet niegłupie. Zauważcie, jak on cały, cały czas sobie y, obrotami wachluje. Podbija, podnosi, y, podnosi, podnosi i zbija, podnosi, zbija. Nie wiem, od czego to zależy, ale w tym naszym drugim jest, jest tak samo, tak jak teraz. Podbił na chwilę, zaraz, zaraz zbije w dół. A co chcę wam pokazać, jeśli chodzi o zabezpieczenie tutaj tych głównych łap. Ponieważ widzę właśnie teraz, że łapa mi tutaj ofajta, ponieważ uszkodziło się właśnie to zabezpieczenie i one są cholernie proste w użytkowaniu, <clears throat> a jakie skuteczne. To mam zapasowe. Kiedy dzieje się tak, że mamy uszkodzenie, wystarczy założyć drugie, zabezpieczyć, ono grawitacyjnie się trzyma i nic więcej nie trzeba robić. Także tutaj to jest naprawdę fajne rozwiązanie.
Jak widzicie, już jestem na tym gospodarstwie, dotarłem na miejsce. Od razu sobie przejdę, zobaczę. Muszę poprawiać po Edzie, bo zostawia takie gafy tutaj na narożnikach. Dlatego, tak jak wspominałem, moim zdaniem lepiej by było, jakby poczekał, jak ja bym robił przed nim, bo jemu agregatem jest trudniej na tych zakrętach, na takich rogach dobrze to uprawić, chociaż da się, trzeba się po prostu postarać. A jak jeśli ja zrobię to pierwszy raz, to może później on się bardziej zreflektuje, żeby potem kontynuować, ale nawet jeśli on nie zrobi tego, jeśli zrobi mi jak, to i tak będzie uprawione przeze mnie i później będzie łatwiej zasiać. To pewnie będzie i tak jeszcze raz uprawiane przed siewem jakiś czas, ale jeśli to będzie znowu on, to znowu to ominie. Wiecie, ja powinienem mieć to wywalone, bo to nie moje pole, ale mi sumienie nie pozwala robić na odpierdziel. I trzeba się trochę pobawić w tych narożnikach, ale da się. Godzina dziesiąta osiem, Eda jeszcze nie ma, ale jak późno skończył, to, to nic dziwnego. Nie wiem, czy dzisiaj będą kosić przy takiej pogodzie, bo raz, że popadało, dwa, że teraz jest pochmurno nadal. Pamiętacie, jak wam wspominałem wczoraj, że miałem problem z, z czasówką, jeśli chodzi o, o złącza hydrauliczne, to nagle dzisiaj zaczęło działać i już po przytrzymaniu dłużej przycisku podnosi, opuszcza. Nie wiem, od czego to zależało, ale najważniejsze jest, że działa. Tu często tą drogą ludzie sobie na spacer z psami wychodzą, ale niestety tam jak przyjeżdżają samochodami, to stają nieumiejętnie, jest ciężko jest tutaj wjechać w ogóle. Ale są poustawiane teraz pachołki, pewnie Mat poustawiał, żeby po prostu nam nie blokowali wjazdu. I jakoś sobie radzimy.
Nie wiem, ile tutaj dokładnie jest hektarów, ale trochę będzie zabawy. Jestem teraz na najmniejszym kawałku. Ja to dwa lata temu wyorywałem.
Robię tak, że jeszcze oprócz, oprócz ścieżek przychodzę raz e, od miedzy na każdym polu, żeby, widzę, mam obserwatora, jakiegoś pana z psem, żeby tak samo później z siewem było łatwiej. Trochę popadało przez pewien moment, nawet dosyć ulewnie. Nadal się chmurzy, więc raczej na pewno nie koszą. Ed chyba już tutaj skończył uprawianie, bo zabrał case'a, więc a, fakt, że tak długo siedział w robocie wczoraj, oznacza to, że tutaj zakończył i przeniósł się na następne gospodarstwo, także nie da się by dogonić. Poza tym mówię, że gdzieś niedługo ma zrzucać agregat i ma się brać za sianie trawy. Ma siać trawę na tym, tym, tym ostatnim, najnowszym gospodarstwie naszym. Nie wiem, czy tam, czy oni, a pewnie oni to poprosili ci właściciele, bo może oni, oni tam mają krowy, więc pewnie jakoś na paszę potrzebują. Chociaż dziwne, bo sami też mają przecież siewnik, żeby to posiać. No ale to mniejsza o to, nie, nie znam dokładnej przyczyny, więc tutaj nie będę dywagował, nie wiem, gdzie on to będzie siał. Ja tutaj uprawiam, no mokro, mokro się zrobiło. Próbowałem troszeczkę zgłębić maszynę, ale zaczęło mi rozwalać zabezpieczenia, to raz, dwa, że ciągnik też dostawał dosyć mocno w kość. Tutaj na tym polu ta poprzeczka nie wygląda zbyt dobrze i podejrzewam, że ja chyba ją całą uciachnę. Dzisiaj wypadałoby skończyć troszeczkę wcześniej pracę, bo chciałbym skoczyć do sklepu. Zobaczymy, czy będzie taka możliwość. No ale musi być, nie ma wyjścia. W sumie wycieraczkę mogę wyłączyć. I tak to jest. Claas sobie fajnie śmiga, dobrze sobie radzi. Ten fotel wydaje mi się, że jest wygodniejszy. Tutaj te podstopnice robią naprawdę robotę i trzeba będzie o, postulaty wystosować, żeby takie mi też zakupili do tamtego Axiona. Nie wiem, czy to oryginalne klasowskie, czy są jakieś czy są jakieś Akcesoryjna z innej firmy. Fotel też jest wygodniejszy. Także ogólnie spoko. Fajnie się jeździ i zaletą jest to, że nikt gitary nie zawraca. Cały czas jestem sam. Bo jednak podczas żniw z kimś się tam, tam cały czas jest, cały czas jest. No wiadomo, jak zaczniemy siewy, to będzie to troszeczkę inaczej, ale to też jakoś to będzie. Czekać teraz tylko na informacje, po początek sierpnia już prawie i będziemy się brali za siewy rzepaku. Ale na razie jeszcze nie jest mi dokładna data znana. Na tym gospodarstwie raczej powinienem to ciachnąć, bo jestem na przedostatnim polu, jeszcze jedno największe mi zostanie i to będzie tyle, więc to jeszcze z trzy godziny i wtedy się przeniosę. Tylko jeszcze nie wiem gdzie właśnie, czy do Rockingham, czy do Boughton, ale to wszystko się okaże niebawem. Ostatnie pole i najpewniej ostatnie na dzisiaj, bo tutaj to dokończę i będę zakańczał. Godzina jest już, proszę ja was, piętnasta trzynaście, więc dobrze się składa, bo jeszcze zdążę na zakupy pojechać. Miałem małą awarię, ponieważ tutaj na, os os na, ostatniej, na ostatniej sekcji, na ostatniej łapie rozwalił mi się uchwyt, wygięło mi ucho, musiałem to zdjąć. Ale nie muszę robić na pełnej szerokości z racji, że robię tylko poprzeczki. Chłopaki wpadli, zabrali, e, zabrali ten uchwyt, spróbują go nagrzeć i wyprostować. Robiłem na poprzednim polu, było bardzo twardo, była bardzo twarda poprzeczka. I gdzieś jakoś łapę wywaliło z uchwytu i się skrzywiło. No ale to nic, na takie rzeczy wpływu nie mamy. Jakoś się to naprawi i będzie dalej hulać. Będę zakończał koszenia dzisiaj nie ma, gdzieś tam trochę rano próbowali, ale deszcz ich, deszcz ich powstrzymał. Rzepak wykoszony z tego, co się dowiedziałem. Edy też pojechał uprawiać na tamto gospodarstwo, ale mówi, że, jest, że, że trzeba to najpierw skosić na ścieżkach, więc Adam jutro pojedzie kosić, a ja będę od razu za nim ścieżki robił. Więc będziemy działać. Jutro powinienem wam odcinek wrzucić. Już teraz waszą uwagę mam, to jeśli macie Instagrama, to zapraszam, zapraszam was do siebie na Instagrama właśnie KrisFarm, ponieważ tam niekiedy możecie znaleźć jakieś takie raz, że roleczki, dwa, że wrzucam wcześniej rzeczy, które trafiają na, e, na, na, na YouTube'a, więc też tak od kuchni możecie zobaczyć, jak to wygląda. Także zachęcam do obserwowania zarówno na Instagramie, jak i na TikToku, zostawienia obserwacji i pod tym filmem też standardowo dzięki za aktywność pod ostatnimi filmami. Widać, że jednak takie tematy żniwowo-uprawowe was bardziej interesują, bo to się bardziej klika i się bardziej ogląda, co mnie cieszy i też daje mi większą motywację, żeby jednak coś tam, coś tam nagrywać, żeby te dwa odcinki w tygodniu wjechały, bo za dużo to też, też niezdrowo, nie będę was za bardzo y, tymi treściami przesycał i tak często łapię się na tym, że staram się nagrywać jak najmniej, bo tak na, naprawdę co chwila bym gadał, a to co za dużo to niezdrowo.
Jak wiecie, troszeczkę mokro po tym deszczu, bo zlało fest. Lepi się, ale mocno się nie ślizga maszyna, więc pozwoli raczej dokończyć. Porobili tych bram tyle, że na samo otwieranie ile człowiek czasu traci. Ale to już ostatnie otwarcie dzisiaj. Robota zakończona. Ja już zjeżdż, zjeżdżam na bazę. Jestem na miejscu. Już nawet pogoda się fajna zrobiła. Zaczyna słońce świecić. W sumie i dobrze, bo to bagno już mnie trochę znużyło, mimo że to było tylko przez chwilę, ale już widzicie, jak buty zawalone błotem. Nieprzyjemne warunki. Ja przeprowadzam Axiona. Zostałem go tutaj na miejscu. Zobaczymy, czy chłopakom się udało tam to wyprostować, czy nie. Mam nadzieję, że tak. Ale nawet jeśli nie, to to nie jest rzecz ostateczna i da się bez tego pracować. Gdzieś go tutaj zaparkuję. Oho, coś tu tam leci. Kubek. Gdzieś go tutaj zaparkuję, rano trzeba będzie zatankować, dziś już mi się nie chce. Godzina jest siedemnasta, jeszcze skoczę do, do sklepu, może rowerem pojeżdżę, więc nie ma co. I też nie ma co przedłużać. Dzięki za oglądanie. Dajcie znać, czy wam się podobało. W komentarzu koniecznie. I co? I do zobaczenia w kolejnym odcinku na kanale.